Kalimerka wszystkim, jeżeli masz problem ze, problem ze zrobieniem jakiegoś fajnego terrarium dla Twojego ptasznika, to przychodzę do Was z pomocą właśnie z tym właśnie materiałem. Zrobimy sobie kilka przykładowych terrariów z kilka przykładowymi ptasznikami i mam nadzieję, że pomogę Ci zrobić wymarzone terrarium dla Twojego pupila. W tym materiale pokażę Ci bardzo prosty sposób, jak wykonać właśnie w własnym domu takie terrarium i nie będziecie tutaj potrzebowali jakichś skomplikowanych rzeczy. Każdy z Was zrobi takie właśnie szkiełko w domu samodzielnie. Plus jeszcze nie będziemy sadzić żadnych żywych roślin, więc to powinno ułatwić sprawę, jeżeli chodzi o dalszą pielęgnację tego właśnie terrarium w przyszłości. Bo wiadomo, jak to z żywymi roślinami, czasami się zapomni i te rośliny po prostu nam mogą zwiędnąć. I tyle by było z ładnego roślinnego terrarium. Ja akurat tutaj, jeżeli chodzi o terraria dla ptaszników, wykorzystuję sztuczne rośliny, a jeżeli chodzi o paludaria, to mam w nich żywe rośliny. Tak to sobie rozwiązałam. To bez zbędnego gadania lecimy do naszych właśnie terrariów. Mam już przygotowane terrarium z gotowym tłem oraz jeszcze sobie przygotowałam trzy kandydatów, których będziemy przeprowadzać w tym odcinku, czyli jest to Caribena versicolor, nasza chromka i jeszcze mamy albicepsa do przeprowadzenia. Kiedy mamy już ptaszniki wybrane i terraria również mamy przygotowane, to możemy zabrać się za tą przyjemną rzecz, czyli za aranżację.
Tych rzeczy skorzystałam, aby wykonać te terraria. Oczywiście przyda nam się jeszcze niezawodny torf do podłoża oraz filc, ponieważ ja przyklejam każde szklane terrarium filcem, bo mi się łatwiej po prostu obsługuje takie terrarium. I teraz co możemy robić? Nasypujemy torf, nasz ptasznik miał podłoże, następnie dekorujemy, czyli co dusza zabraknie tak naprawdę, to wsadzamy do tego terrarium. E, oczywiście musimy też zwracać uwagę, aby naszemu ptasznikowi nie stała się krzywda, więc unikamy jakichś ostrych elementów. I na końcu dodaję jeszcze miskę szklaną, aby nasz ptasznik mógł się w przyszłości spokojnie napić. Teraz przeprowadzimy naszą damę, czyli albicepsa. Bardzo mi się podoba jej karapaks. Tym sposobem pierwszy ptasznik jest w nowym domu.
A jeżeli spodobał Ci się ten filmik, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, aby nie przegapić nowych odcinków.
To teraz czas na kolejne terrarium dla kolejnego ptasznika i tutaj oczywiście wybieram jakieś dekoracje, jednak postanowiłam sobie trochę powycinać, bo czemu by nie. I szukam jakiejś fajnej kryjówki dla tego ptasznika. Postawiłam na taki kawałek korka i tak się prezentuje to terrarium. Jest akurat, myślę, że ptasznikowi się spodoba. Miska też dołączyła do tego duetu ptasznikowego i tu jest nasza pani Chromka, która jest dość defensywna, bo jej zakłócam tutaj porządek i spokój.
Moments later.
Jednak dała się przekonać i przeprowadziliśmy ją bezpiecznie do nowego pojemnika. Mi się podoba ten niebieski kolor na odnóżach, a Wam? Ten zwyczajny brązowy odwłok.
A teraz krótkie ogłoszenie. Planuję dla Was konkurs. Jeżeli temat Was zainteresował, to w kolejnym materiale dowiecie się więcej informacji na temat tego właśnie konkursu.
To teraz przyszedł czas na ostatniego ptasznika. Jest to Caribena versicolor, czyli tym razem zrobimy terrarium dla ptasznika nadrzewnego i prezentuje się to terrarium tak. Jednak chciałam tutaj upchać takie liście, ale wydawały mi się zbyt sztuczne i niepasujące do tego terrarium i postawiłam na również sztuczne liście. Jednak te nie wyglądają aż tak bardzo sztucznie w porównaniu do poprzednich.
A jeżeli jesteście zainteresowani przygarnięciem ptasznika z naszej hodowli, to zapraszam Was serdecznie na mojego O L X-a oraz Instagrama. Na Facebooka też Was serdecznie zapraszam, ponieważ nie pożałujecie, jak tam zajrzycie.
To teraz nie pozostało nam nic innego, jak przeprowadzenie bezpiecznie naszego ptasznika. Mam nadzieję, że to jest samica, ponieważ moja pierwsza versicolor okazała się samcem i mam wielką nadzieję, że to jest właśnie samica. Ma bardzo ładne kolory, bardzo ogólnie mi się podobają te ptaszniki. I tak ona się teraz prezentuje bez całej tej sieci. To była bardzo szybka przeprowadzka razem z całą jej zawartością z poprzedniego terrarium. A teraz bym chciała w spokoju zamknąć to szkło. Jednak zobaczcie, ona nie była chętna, aby zejść z tej wentylacji, a nie chciałam jej przyczasnąć od nóży. I taka współpraca była trochę średnia z nią, ale koniec końców udało mi się ją bezpiecznie odgonić z tej wentylacji i będę mogła zamknąć to szkło.
Wszystko co dobre to się szybko kończy, tak samo jak ten materiał. Mam nadzieję, że kogoś zainspirował, y, i komuś może się przyda taki filmik. Ja dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa!